Życie na tobołach, ciąg dalszy. Dziewiąta piętnaście, szósta piętnaście rano. Za pięć minut odjeżdżam, kończę jeść rzeczy, które muszę zjeść przed wjazdem do Stanów. Ja nie, ja, ja nie wiem, co ja będę robił, nie? Ale plan jest dzisiaj taki, żeby jak najszybciej rozładować. Pierwsze miejsce powinno być szybko, bo się umówiłem z tym panem. Drugie miejsce mam awizację na jedenastą. No ja tam przyjadę dużo wcześniej. Zobaczymy.
Kiedy nowa ekipa prezydenta pełniącej obowiązki wchodzi do kancelarii prezydenta, żadnych tego typu dokumentów nie znajduje.
Black Ice. Ale to pewnie jak się wyjeżdża dalej.
Więc to jest, takie rzeczy można tworzyć.
<clears throat> Jeszcze nie, nie mogłem się umówić, bo on chciał o siódmej trzydzieści, a ja zajadę tam na siódmą.
I y, Tomasz w jego obecności
Ta, on powiedział, dobra, będzie o siódmej, ale nie pomyślałem, bo ja nienawidzę dojeżdżać na takie job sites, czyli na budowę, jak jest ciemno, nie?
nie zaskakuje. Kiedy mamy do czynienia z takimi wydarzeniami, kiedy słyszymy, co się działo były inscenowane, kiedy ludzie Macierewicza i zdawali, jak chcieli, a później
Dobra. Podał mi dokładny adres, gdzie mam być według Google'a i, i już na poboczu gdzieś tam. Ja tą ulicą jechałem ostatni raz na tą inną budowę domków jednorodzinnych.
i to powinno mieć włosy na głowie.
No dobra, to gdzieś tu. Nie wiem, czy teraz w prawo skręcić, w lewo. Z każdej strony jest budowa. Nie wiem. Ta budowa obok McDonalda, nie wiem, zaraz zadzwonię do tego pana. Umawialiśmy się na siódmą, to zaraz powinien być. Dzwoniłem i tam było dwóch gości na budowie, jeden odebrał telefon, widziałem, jak odbiera telefon, to już wiem, że jestem w domu. Na ulicy mi będą zdejmowali. Chcieli, żebym cofnął tam, ale gościu się nie zgodził, bo nowy asfalt położyli. Ja mówię, panie, ja nic nie ważę tam z tyłu. Nie, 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 no dobra, no to chcieli, żebym wjechał z drugiej strony, ale tam nie ma miejsca. Więc mnie na ulicy po prostu zdejmą. <coughs> Dobra, raz, dwa, raz, dwa. Trochę paruje. Jest ekipa, jest dobrze. Na ulicy. I starym systemem odjechać. I dostawa poszła szybko. siódma trzydzieści. Na ósmą będę w drugim miejscu. Zrobiona. Jest kwestia, czy ja tutaj się nawrócę, czy nie. Chyba tak. I tak jest krótszy mimo wszystko. Powinienem się zawrócić. Najwyżej na dwa razy. Przepuszczę osobowe. Zawrócę, nie zawrócę? Zawrócę. Na krawężnik trochę najadę.
O właśnie. I pięknie. Jak ja miałem tam wjechać? Niemożliwe. A druga dostawa to już jest znana dostawa i zlecenie się zakończy. No zobaczymy. Chciałbym, żeby mnie wzięli od razu, ale tam są tacy troszeczkę, no jakby to określić, no nieupierdliwi, jak dąsają się, a za wcześnie jesteś, a appointment noty, a to. Ale ja tam moją starą śpiewkę powiem, no it's better to be early than late. No i powiem, że tak na serio to no, miałem dostawę wcześniej, no i nie mam po prostu gdzie jechać, bo nie ma się gdzie zaparkować, no i taka jest prawda. Taka jest prawda, proszę Państwa.
Że potem zobaczył, że po tym meczu nastroje się odwróciło.
Cisco. Może akurat nic nie będą mieli do roboty. Żebym jeszcze szybciej sobie wrócił na, na ląd. Bo o to się rozchodzi. Dla mnie nie ma nikogo pod rampą. Ale oni mają swoje te... swoje zasady. No tam gdzie przyjmują, nie ma nikogo pod rampami. Tam obok tej naczepy, gdzie jest napisane Cold Star. Patrzymy. Są na przerwie. Jak wrócą z przerwy, zobaczę, czy mnie wezmą wcześniej, czy nie. Spróbuję przez ten czas zobaczyć, co tym, z tym Webasto się dzieje. Bo ono wszystko fajnie chodzi. Kurczę, jak tu się to otwiera? Ale jaja, ty. Jak się tą owiewkę zdejmuje? Nie ma tych, tych? Bo wszystko dobrze chodzi z Webasto, tylko on w pewnym momencie pyk i koniec. Kurde, nie zdejmę tego. Przykręcone jakoś nie tak w tamtych. Tak jakby coś z powietrzem było, dojściem powietrza do Webasto, bo ono też słabo dmucha. No ale jak ja mam dojść, jak tylko się nie zdejmuje? Kurza stopa. Ta, na śruby jest zrobiona, ale jaja. W tamtych trakach to się ten... Na uchwyty jest, że można podnieść. Kolejny powód, dla którego nie lubię tego traka. Znaczy nie, to akurat nic nie ma do rzeczy, nie, ale... No i nie zajrzę, Webasto jest tu gdzieś. Tutaj. Gdzieś tu. Tak jakby może wejście do powietrza jest yy, przyblokowane. No słabo, słabo dmucha. Pompa wszystko ładnie pompuje i nagle pompa kaput i tak jest. Ale kurczę, pierwszą noc nie przypominam sobie, żeby mi było zimno, bo nawet dzisiaj było tak plus pięć, tak czasami w nocy było zimniej. Ale tak mówię, ono się włączało, wyłączało, to, to jeszcze jakoś się dało żyć, nie? Ale pierwszej nocy było tam na minusie i nie pamiętam, żeby było zimno. To może coś teraz się stało.
Dobra. Zaraz dzwonię do Prince'a, jak mi tylko cofną pod rampę. Co robimy? No pewnie, że wejście powietrza. Książka tam jest jakaś. O, w mordę. Tak sprzątają te traki. <laughs> O to chodzi. Wejście powietrza przecież jest z reguły w traku. Tak sprzątają te traki. Dobra, problem się rozwiązał. Pewnie raz zasysało kartkę, raz nie i dlatego tak było. Teraz powinno działać. No teraz to on odmucha. Także nie, zobaczymy teraz z tą izolacją traka. Kurde! Książka o filozofii. Heh, może być ciekawa. Zajęło mi trochę czasu, żeby to zrozumieć. Mówię, tak coś słabo dmuchała, teraz jest idealnie. Kurde. Więc kierowca, który tu mieszkał, ta książka mu pewnie upadła, ale to nie był powód, dla którego on rympolił. On po prostu rympolił, bo, bo nie używał Webasta, a Webasto mu działało. Tę książkę musiał czytać. <laughs> Ale jaja. Ta książka tam się czasami przykleiła i, i blokowała powietrze, nie miało czym oddychać i gasł płomień. O to chodzi. A teraz chodzi, ło! Kurde, saunę sobie tu zrobię. Tymczasem wyjadam resztę żarcia, którego nie mogę wziąć do Stanów. Chociaż jeszcze nie wiem, czy do Stanów będę jechał. Teraz to, panie, tu jest upał. Sądzę, że teraz by i dał na radę przy minus dwudziestu. No nic. Już chyba nie będę miał takiej pogody minus dwadzieścia, ale kurde. Dobre to Webasto. <laughs> Dobra, już tylko papryka mi została do zjedzenia i wszystko mam wyjedzone co na Stany. Mam dwa pomidory. To je zjemy przed granicą. Dziewiąta rano. Zaczynałem podrzymywać. Przyszedł mi, powiedział, jedź pod piętnastkę. Pięknie. No to jadę pod piętnastkę. I powiedział, że dosyć szybko mnie powinien zdjąć. Zaraz dzwonię do Prince'a, czy mogę jechać na prom. Boże, jak mnie to irytuje. Żeby był przycisk, żeby to można było wyłączyć, nie? No to pod firmą to okej, nie? Jak to się mówi, safety is first. Kurde, nic nie widać w tych lusterkach. Ale na truck stopie budzić ludzi.
To nie fajne. Tutaj zawsze tak jest, że liczą, liczą i się doliczyć nie mogą. osiem palet jeszcze liczę. Już jestem półtorej godziny pod rampą, no ale dobra. <clears throat> Jeszcze do Prince'a nie dzwonię, bo, bo nie. Zadzwonię, jak już będę jechał na, na statek. Pierwsza po południu. O, jeszcze milczą? To nie wiem, co oni tutaj wymyślą. Rozładowany, proszę Państwa, i dobre wieści. Bardzo dobre wieści. Mam załadunek jutro energetyki do Toronto. Także ja nawet pauzy nie kręcę, nic. Będę jechał na recapie. Teraz tylko na prom zasuwać. No tym o jedenastej już nie popłynę, raczej o pierwszej, ale wiem, że w piątek jest więcej promów, bo <clears throat> rezerwację mam taką, że na czwartą trzydzieści, no a to jest rzadkość, nie? Także ja już wiem gdzie, no muszę pojechać za Seattle dzisiaj, gdzieś tam stanąć i już, no. Prawdopodobnie wjadę w korki w Seattle, ale i tak jest dobrze. Także ja mam na następne dwa dni szesnaście godzin jazdy. Znaczy na dziś, na jutro i na pojutrze, a w niedzielę o północy wracają mi godzinę. Także pięknie, pięknie. Ja tak myślę, że nawet nie ten, nie będę się szczypał. Ja przejadę granicę, dojadę do Arlington i stanę przed Seattle. No co mi to da, jak ja mam tylko do wykorzystania to na sobotę i niedzielę? To czy ja dzisiaj ujadę więcej, czy jutro mniej? To sobie tą pracę rozłożę na spokojnie, a rozładunek jest w Mississaudze w środę, więc powinienem dotrzeć. Tak, żeby jak najbardziej efektywnie to wyjeżdżać, nie? Po co marnować godzinę na stanie w korku? No, jutro załaduję i coś tam pojadę, zostawię sobie jakieś siedem osiem godzin jazdy na... Ale na tym załadunku się akurat mało czasu traci, nie? Ale zostawię sobie jakieś sześć siedem godzin jazdy na niedzielę, no i później w poniedziałek już pełne dni jazdy, nie? I z tego co pamiętam, to ja dotarłem gdzieś w niedzielę, znaczy jak jechałem ostatni raz na recapie, to dotarłem jakoś takoś <laughs> do Bliss, Idaho i później mogłem normalne dni już jechać. I sądzę, że w tej podróży, bo nie było aż tak dużo straty czasu ze śniegiem i jechało się dość w linii prostej, także sądzę, że w tej podróży gdzieś wyląduję w niedzielę e, dalej niż Bliss, Idaho. Może, no nie wiem, no trudno teraz mi oszacować. Będę szacował jutro. O, proszę, jest promo jedenasta trzydzieści? Wow, nie wiedziałem. No jest więcej promów, więcej promów. I trzydzieści dziewięć procent, to ja zaraz płynę. Wow!
Super idzie. Dziwne. Tak oni w piątki dają więcej promów. No i to jest okres świąteczny, już się zbliża. Ticketing eleven thirty, a jest jedenasta. Przyjadę i od razu na prom. Ten na ładunek z energetykami zbyt dużo nie płaci, choć teraz, teraz w okresie zimowym więcej, bo musi być pod temperaturą, czyli nie może być, nie może zamarznąć, nie? Ale to jest o niebo szybciej się jedzie niż ee, przerzut do Stanów, nie? O to chodzi. O to chodzi. Przy dobrych wiatrach to ja w środę na wieczór będę w domu. No i to ma sens, wyjazd w niedzielę, powrót w środę. Jeszcze zrobię jakieś kruciaki. No jeszcze dobra. Jeszcze Wyoming jest, nie? <laughs> A Wyoming to bywa różnie. Dobra. Ciekawe, czy popłynę o jedenastej trzydzieści. Te promy musiało dzisiaj jakoś, nie wiem. Musiały być częste od rana. Linia dwadzieścia cztery. Looking good for eleven thirty. Pah. Ale tak czy inaczej mówię, nie ma, nie ma sensu dzisiaj Seattle przepływać. <laughs> Przepływać, przyjeżdżać. jedenasta trzydzieści popłynę, to o pierwszej będę. Nie wiem jak tam na granicy, ale w piątki bywa spokojniej. Mm. No i później tutaj o mojej szóstej, siódmej już będę miał dzień roboty skończony. No, traków mało jest. Uch, linia dwadzieścia cztery. I dlatego wziąłem ze sobą drukarkę, bo teraz szukać gdzieś miejsca, żeby wydrukować te moje manifesty i tak dalej, i tak dalej. A tak mam. Będziemy płynąć. On nie przypływa, tylko jest podstawiony. Tak coś czuję, no bo co? Która godzina już jest? piętnaście po. Wydrukowałem sobie manifest, zlecenie. I teraz jeszcze szybko sobie robię kanapkę, no bo nie będzie czasu jeść. Nie będzie czasu, znaczy no, teraz pojadę na, pójdę na prom, a no w sumie na prom jest, mogę coś kupić. Ale tam nie, niedobre jest żarcie. I tutaj e, laptop, laptopa mam, żeby zabić czas na promie. Do, zmontuję jeden odcinek. W moim życiu zawsze jest logistyka. Szajse, nie zdążyłem zrobić kanapki. Dobra. To położę tu, żeby się nie ubrudziło. Skończę robić kanapkę na promie.
Ona się tam ten teraz piecze. I po raz kolejny na prom. Czasami człowiek czeka, się spóźni na prom, a czasami nie ma nic czasu zrobić. Wczoraj dobrze wyszło. Dzisiaj dobrze wyszło. Ta podróż idzie nawet całkiem sprawnie. I bez pauzy. Ja szybko sobie zrobię moją kanapeczkę, ale trochę się przypaliła, bo nie pilnowałem. I idę na górę, kawę sobie kupię na górze. Lubię ten statek, bo jest większy. Mam zaciszne miejsce. Zaszalałem, jeszcze sobie chipsy kupię. Drogie i niezdrowe, ale dobra. Trzeba czasami pożyć, nie? I tak jak mówię, dzisiaj przekroczę granicę, jadę do tego pilota do Arlington i... O, już płyniemy. Zobaczę, jaki będzie korek w Seattle. Ale później za Seattle, no to jest następny lot, to jest na Pawin, tam już może nie być miejsca po południu. No. W piątek. <clears throat> jedenasta, jedenasta trzydzieści dorzucili. Tak samo trzecia, czwarta trzydzieści, ten też był dorzucony i piąta. No ale miałem rezerwację na czwartą trzydzieści, a płynę o jedenastej trzydzieści i super. Tak patrzę na zewnątrz i mówię, kurczę, w ogóle nie poznaję. On inaczej płynie. Chyba ze względu na wiatr. Normalnie płyniemy tutaj zawsze, nie? Najkrótszą drogą. Tu. A on teraz popłynął tak, dookoła. Nie wiem, czy to przez wiatr, czy przez to, że jest tych tyle statków. Bo tam jest ciasno, nie? Ale mi się wydaje, że przez wiatr. No tak, bo one się tam zawsze wymijały w połowie. piętnasta trzydzieści, za czterdzieści minut dopływamy. Dopływamy. To jest ten kawałek Stanów, który jest tak jakby odcięty od Stanów, nie? Trzeba przez Kanadę. I tam już widać żurawie, to już do, dopływamy. A tam jest, tam jest yy, terminał. piętnaście minut dłużej płynie. W pewnym momencie wiało tak, że nawet zaczęło huśtać trochę, nie? A ja powędruję tam wzdłuż gdzieś tych gór. Cały czas tam. U stóp gór, ale nie wjadę w góry, tylko będę cały czas wybrzeżem jechał. I tak patrzyłem na przełęczy. Co to za miasto? Bellingham? Chyba tak. Na przełęczy na dziewięćdziesiątce do, do Ellensburga jest zwolniony, zwolniony ruch. Tam musi trochę być śniegu. I ja będę prawdopodobnie jechał cały czas za systemem meteorologicznym. W Wyomingu mogę mieć ciekawie, ale chyba będzie dobrze.
I jutro w Salt Lake ma dużo śniegu też padać. No nic, zobaczymy, no. Ja mówię, ja ci tylko przejechać granicę, Kotwica w Arlington jutro i, i to jest właśnie dobre, że nie muszę od razu się przez góry prze, prze, przedzierać, tylko będę jechał wzdłuż koryta rzeki Kolumbii. Jutro się załaduję i dojadę, nie wiem, prawdopodobnie kawałek do końca Oregonu i w niedzielę tyle, ile godzin będę miał, to pojadę i później w poniedziałek już będę miał czysty obraz, o której dotrze do Mississaugi. Znaczy ja już jutro będę <laughs> wiedział, znając siebie. piętnaście minut dłużej, Polacy, nic się nie stało. No, prom nawet nie jest cały pełny z tyłu. Dobra, teraz żeby go na granicy kolejki nie było. No, w tym roku już tu nie przyjadę. Ewentualnie w następnym. O tej porze nie powinno być kolejki, bo no dwa tygodnie temu mniej więcej o tej porze kończyłem się ładować, wysłałem papiery i jechałem na granicę i nie było kolejki. W piątek na tym Blaine jest ok. Po południu. Wszystko poszło rano. Ci, co będą jechać na Kalifornię, dopiero jutro będą jechać na wieczór. I tak dalej, i tak dalej. E, no i ja mam piętnaście godzin do rozłożenia na, no powiedzmy będzie czternaście. Czy nawet trzynaście i pół z tego Arlington jak stanę. Do rozłożenia na dwa dni. No to sobie pojadę tam ileś. I tak patrzę wstępnie, to mi się wydaje, że gdzieś tam dojadę w okolice Heyburn, Idaho. No bo to będzie mniej więcej ten sam schemat co miesiąc temu, tylko że wtedy byłem, no straciłem czas na przełęczy, jak był korek, później wypadek, później zima też była, to będę miał jakieś dwie godzinki, trzy godzinki więcej niż, niż miesiąc temu, no. Mniej więcej wiem te punkty odniesienia i to się nie zmieni, bo no bo, bo takie są dystanse z Montrealu, nie? Montreal, Vancouver i jest pewien limit, który można osiągnąć siedemdziesiąt godzin. I to też zależy właśnie od tego, co się dzieje na drodze, więc... No ale, ale, ale będę jechał na, na luzie i w środę, nie wiem, o której mi zrobią awizację, ale nawet jak mi zrobią wcześniej rano, to ja w środę mogę wstać, nie wiem, o, o, o pierwszy nad ranem i jeśli dobrze będzie szło, to ja wstanę gdzieś tam przed Chicago we wtorek. No mówię, to na, na razie nie mam awizacji, wiem, że jest na środę, ale oni muszą zrobić awizację. I się spyt-, on im, im zadzwonię do nich w poniedziałek i się spytam i wtedy już będę wiedział, o której mogę być i wiecie, o co chodzi, nie? No.
Czyściutko do granicy tutaj. Niektórzy pewnie czekają na odprawę dokumencików, tak jest. A ja jadę prościutko. Twin Pol, polska firma, mój kumpel tam robił. A ja jadę prosto, bo jestem bez ładuneczku. Elegancko. Tak można pracować. Wszystko się układa dobrze. Wszystko się układa dobrze, idzie sprawnie. I widzicie, wyjadę w nie, wyjechałem w niedzielę, wrócę najprawdopodobniej w środę na wieczór do Montrealu, no może w czwartek rano. I to jest okej. A wtedy byłem w tym samym miejscu dwa tygodnie temu, dokładnie w tym samym miejscu o tej samej porze, mniej więcej. No tak, no piąte po południu, tak. Z tą różnicą, że miałem rozładunek w poniedziałek w Missouri i wróciłem do Montrealu w czwartek po południu. Bo miałem ten przerzut i musiałem załadować później ten. A wyjechałem w tamtej podróży w piątek. A tutaj wyjeżdżam w niedzielę i wrócę wcześniej. No to jest to. Jest to. To jest to. Z przerzutami tak jest, no. Jak oni by jeszcze jakąś stałą robotę mieli, nie? Że się zrzuca człowiek w tym Missouri i ładuje w ten sam dzień, no to wtedy, tak jak mówiłem, to by miało sens. Okej, dobra. Transport to jest jedna loteria. Raz jest tak, raz jest siak, raz jest dobrze, raz jest źle. W Prince'ie wychodzi w miarę okej, tylko raz na jakiś czas jakaś świnia wyjdzie. Ładunkowa. I to nie przez Prince'a, tylko przez transport. Dobra, do usłyszenia za granicą. Parę pytań. Podjazd na bramkę bez kolejki. I jesteśmy w Stanach. I pogoda się zepsuła, pada deszcz. I to jest chyba jeden z tych systemów, który się później połączy i będzie dawał dużo opadów w postaci śniegu właśnie tam w okolicach Salt Lake. Uuu, kolejka do Kanady jest. Okej. Ja mam jeszcze półtorej godzinki jazdy może do tego. Do, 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 do. To jest kolejka do Kanady. Do Arlington. No nie ma sensu jechać dalej, no. Zostawię sobie. piętnaście godzin na pół. siedem godzin każdego dnia. Czyli jutro załaduję. Na załadunek będę miał cztery godziny podjazdu. Jak stanę w Arlington. A mi się nie chce teraz. Po co się w, mam wpakować w korki w Seattle? Jest druga po południu i akurat w same korki wjadę. I to spowoduje, spowodu, spowoduje to, że będę miał mniejszy dystans do przejechania na tym czasie. Więc Arlington, Kotwica, prysznic. Wstanę o ósmej rano. Mojego czasu tam czy tam dziewiątej. A nawet, no nie, o ósmej, żeby Seattle w sobotę przeskoczyć. Tam nie powinno być korków, ale prewencyjnie o piątej, szóstej rano w sobotę. Zajadę na załadunek mniej więcej na ósmą rano, a mam awizację na dziesiątą, ale tamto, o której by się nie zajechało, ładuję od razu. No i pojadę gdzieś tam w Oregon jutro.
Proszę bardzo. Dla mnie jest szósta wieczorem. Zaraz zajdzie słońce i będzie ciemno.
L'électricité à payer,
I mój dzień już jest zrobiony. Mam trzynaście godzin pięćdziesiąt minut na następne dwa dni. Ja jeszcze mogę tam trochę wyskubać, bo robiłem bardzo długie przeglądy.
charge.
Ale nie wiem, czy będzie miało to sens.
Dijon, un territoire avait déjà été entrepris avec notamment la électrique il y a dix ans, de l'État.
Może ewentualnie... No zobaczę, bo to, po co skubać i, i kombinować, jak zyskam może pół godziny, no ale zobaczę jutro, bo gdzie mi tam wyjdzie w ostatni dzień dojechać, żeby jak najbliżej się przybliżyć.
Déjà la
Bo w poniedziałek, w poniedziałek już będą normalne dni jazdy, nie? Ja coś tak czuję. A, latarka. Ja coś tak czuję, że ja dojadę do Hay, Heyburn, Idaho. No i będę miał do wyboru jechać trzydziestką albo osiemdziesiątką czwórką na Salt Lake. No, w zależności od miejsca, gdzie będę miał. Wyjdzie mi najbardziej optymalnie spać, żeby wyjechać całe wszystkie godziny, nie? Także tak.
Reportage de Raphaël Sillon,
Na pilocie jest jeszcze pełno miejsca.
Et, et comme à son habitude, il a campé des choses pour minimiser les difficultés dans une situation qui est loin d'être idéale pour lui sur le terrain, pour la Russie, parce que sur le terrain, les fronts n'évoluent pas vraiment après les percées ukrainiennes à Kharkiv et tout autour de septembre, à Kherson en novembre.
Pełno miejsca.
Et c'est peut-être ce que Poutine décrit comme une situation stable, une situation où ses troupes depuis un mois ne sont pas mises en déroute. Aujourd'hui, cependant, la ville de Kherson évacuée.